Dlaczego zabiegałeś o, o, o walkę z Olim? Właściwie no to nie wiem, czy no, wyprosiłeś troszeczkę, wymusiłeś to starcie. Co tobą kierowało?
Co mną kierowało? Chyba tak naprawdę wymusiem. Mieliśmy okazję potyczkować się na placu, ale w podnoszeniu ciężarów. Teraz będzie możliwość sprawdzenia się w innej dziedzinie, w innej dyscyplinie. Więc zobaczymy, kto tym razem wyjdzie z tej potyczki. Tamtym razem parokrotnie wychodziłem ja. Teraz równe szanse mamy.
Jak myślisz, w jakiej płaszczyźnie potoczy się ten pojedynek? Czy to będzie stójka, czy to będzie parter, zapasy? Co może być rozstrzygające?
Nie ma, nie ma różnicy dla mnie. Może być parter, mogą być zapasy, może być boks. Minęło już prawie pięć lat, ja nie leżę. Możemy może teraz troszeczkę z innej beczki. Tutaj akurat do tej walki możemy być pewni. Całe środowisko strongmana przyjdzie to oglądać, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, dlatego że Oliego znają z tej bajki, mnie też znają z tej bajki i wszyscy czekają. Nowa, nowa konkurencja, czyli pojedynek na pięści będzie, więc tego jeszcze akurat w strongmanie nie było. A kiedy zacząłem przygotowania, tydzień wolnego było po ostatniej walce i cały czas siedzę na sali, więc przygotowania już dawno się zaczęły.
Czy ktoś jeszcze ma ochotę zadać pytanie Mariuszowi albo Olemu?